Cześć, nazywam się Konrad Kądziela i witam w Akademii Nieruchomości K K Properties. Mam nadzieję, że odpoczęliście po świętach, a dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób rozmawiać z ekipą remontową i jak się w ogóle do takiej rozmowy przygotować. Więc jeżeli w czasie świąt przyszło Wam do głowy, że coś trzeba pozmieniać, poremontować i teraz chcecie to zaplanować, to powiem, jak to zrobić. Więc przede wszystkim przed tym w ogóle, jak zadzwonicie do ekipy remontowej, umówicie się na wycenę prac, to powinniście maksymalnie określić zakres prac, jaki Was interesuje. Bo najgorsze, co można zrobić, to niektórzy w ogóle dzwonią do ekipy remontowej i mam mieszkanie pięćdziesiąt metrów, generalny remont, ile to będzie kosztować? Tego nie da się powiedzieć przez telefon i ekipa remontowa często mówi, że nie może tego powiedzieć przez telefon, musi się spotkać, może jakiś bardzo, bardzo szacunkowy koszt podać, ale on będzie tak naprawdę mało wiarygodny, bo ktoś musi przyjść na miejsce, musi z Tobą ustalić dokładnie, co chcesz zrobić, jak chcesz to zrobić, jakie masz płytki i tak dalej, bo to jest ważne, bo inaczej układa się na przykład malutką mozaikę, a inaczej się układa płytki tam sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, zwykły kwadrat. Także musicie wiedzieć, co chcecie zrobić, konkretnie umówić się i wtedy to wszystko ustalić. Ale zanim to robicie, to musicie sami we-, wewnątrz tam własnej rodziny, grona porozmawiać, co konkretnie chcecie zrobić i ustalić. Robimy łazienkę, robimy podłogi, robimy ściany, robimy kuchnię, robimy, co robimy właściwie? Wymieniamy przewody elektryczne, wymieniamy hydraulikę. No musimy wiedzieć konkretnie, co robimy, żeby w ogóle zacząć rozmawiać, zastanawiać się nad tym, jak zaplanować remont. Jak już ten zakres prac sobie zorganizujecie, wiecie dokładnie, co chcecie zrobić. Dobrze jest to naprawdę przemyśleć kilka razy, bo może się okazać, że zaczniecie remont, a później nagle tak pomyślicie, kurczę, wszystko jest fajne, a ta łazienka jednak nieruszona, trzeba zrobić jeszcze tę łazienkę. No i wtedy ekipa remontowa po pierwsze nie wiadomo, czy będzie miała czas, bo może ma zakontraktowane już wejście do innego mieszkania i powie Wam, że Wam tego nie zrobi, Was zostawi z łazienką i ktoś inny, będziecie musieli szukać kogoś innego. Albo powie, że dobra, zrobimy, ale da, rzuci taką kwotę, że ona będzie po prostu mało atrakcyjna i jakbyście już na samym początku zaznaczali, że chcecie tę łazienkę zrobić, to ta kwota pewnie byłaby niższa, albo wybralibyście w ogóle inną ekipę, jeśli, jeśli ci by powiedzieli za dużo. Więc ok-, określcie w miarę precyzyjnie cały zakres prac. I teraz druga rzecz, jeśli chcecie być maksymalnie przygotowani do rozmowy z fachowcami i do całego remontu, to powinniście sobie stworzyć nawet na kartce papieru układ funkcjonalny, taki projekt funkcjonalny.
Czym taki projekt jest? Właściwie to jest coś takiego, że rysujecie sobie na kartce wszystko, co mniej więcej chcecie, żeby w tym mieszkaniu było i mniej więcej określacie, w którym miejscu ma to stać. To znaczy, jeżeli w salonie chcecie mieć kanapę, obok lampę, obok jakieś biurko, stolik, naprzeciwko telewizor, jakiś słupek, witrynę, komodę, to jak to narysujecie i mniej więcej podacie wymiary, to dzięki temu będziecie wiedzieć na przykład, gdzie umiejscowić gniazdka, jeśli zmieniacie przewody elektryczne. Bo jeżeli przyjdzie ekipa remontowa i zapyta, dobrze, proszę panią, gdzie pani chce mieć gniazdka? No i ty nie wiesz, no nie wiesz, nie wiesz, gdzie chcesz mieć gniazdko, a tak jak dokładnie, albo zrobisz na mniej więcej, dobra, w pokoju cztery gniazdka po czterech rogach, ale być może chcesz konkretnie, żeby tu stała sofa, tutaj stała lampka, no to do tej lampki przy tej sofie wypada mieć gniazdko gdzieś nie, tak żeby nie było widoczne, gdzieś za szafką. Tak się to robi, żeby było maksymalnie estetycznie. Więc jeśli masz chwilę, żeby usiąść, zaplanować, co chcesz, żeby stało w danym pokoju, w danym miejscu, to rozrysuj to sobie, nawet jeśli nie dokładnie do milimetra, tak jak to robią profesjonalni projektanci, to mniej więcej sobie określ, gdzie będzie co stało, gdzie będzie blat w kuchni, żeby nie zrobić gdzieś poniżej blatu gniazdka, tylko na dobrej wysokości, żeby za lodówką nie było gniazdka, bo nie podłączysz tam mikrofalówki, no żeby to wszystko było przemyślane. I jak już taki projekt, układ funkcjonalny jest zrobiony, to jesteście gotowi do tego, żeby porozmawiać z ekipą remontową. I teraz tak, nie wybierajcie jednej ekipy od razu, z którą się spotkacie, przynajmniej ja mam takie podejście, bo może ona i faktycznie jest najlepsza i ją później wybierzecie, ale spotkajcie się z kilkoma ekipami, dlatego że różnice i w umiejętnościach fachowców, tego nie ocenicie na początku, no bo nie ma możliwości. Po pierwsze się nie znacie, po drugie jeszcze oni nie zaczęli robić, więc nie ocenicie tych umiejętności, ale różnice między cenami, umiejętnościami i w ogóle wizerunkiem fachowców są e, ogromne i warto się spotkać z kilkoma firmami, żeby po prostu porównać, e, co proponuje dana ekipa remontowa. I, i teraz po takim, po takich spotkaniach różnice w cenach będą naprawdę duże. W mieszkaniu pięćdziesiąt metrów powiedzmy to będzie w zależności od miasta różnica cenowa od kilkunastu tysięcy pewnie do nawet czterdziestu tysięcy samej robocizny. Dlatego to, to jest duża różnica, musicie się zastanowić. I oczywiście są różne parametry, które decydują o tym, dlaczego cena jest tak różna. Też się zastanówcie, czy potrzebujecie mieć faktury, czy potrzebujecie mieć gwarancje, czy potrzebujecie, żeby to było zrobione naprawdę na tip-top przez profesjonalnych fachowców. Czy to ma być takie odświeżenie, gdzie Wam nie zależy bardzo na jakości, chcecie, żeby to było zrobione maksymalnie budżetowo. No więc nad tym musicie się zastanowić. Czas, który ekipa przeznacza na remont. Jak Wam zależy na jakimś terminie konkretnym, albo żeby to zrobione było szybko, No to wszystko zależy od tego, jaka jest cena, więc porównajcie te wszystkie oferty, zastanówcie się, na czym Wam najbardziej zależy i wybierzcie sobie ekipę, z którą najlepiej Wam się rozmawiało, z którą nawiązaliście jakąś relację, zaufaliście tym ludziom. Podpiszcie umowę, jeśli ekipa oczywiście będzie chciała podpisać, bo niektóre ekipy nie chcą podpisywać umów, nie chcą wystawiać żadnych faktur i tak dalej, bo nie mają działalności, tak to bywa. Natomiast jak nie podpiszecie umowy z ekipą remontową, no to musicie wiedzieć, że trudno jest później egzekwować pewne kwestie. Także musicie mieć świadomość, że ok, macie zaufanie do pana Józka, on Wam robi remont, no i po prostu weryfikujcie, czy to, co robi, jest ok i nie płaćcie z góry. To jest jeszcze jedna taka zasada, którą myślę, że warto stosować, bo jak zapłacicie z góry w ogóle za to cały remont, no to już całkiem nie macie kontroli nad tym, co w tym mieszkaniu się będzie działo, no bo ktoś już ma całą kasę, także nie macie umowy, w każdej chwili tak naprawdę może sobie pójść i tyle. Dobrze jest, no najlepiej by było zapłacić w ogóle za całość od razu po, po robocie, także jest wszystko gotowe i wtedy płacicie. No ale standardem są zaliczki po zrobionej, no po wykonanej pracy jakiejś etapie, tak? Czyli po danym etapie, po tygodniu na przykład patrzycie, dobra, to jest zrobione, to jest zrobione, to jest zrobione, no to pyk, pięć tysięcy zaliczki na przykład. Materiały, musicie się umówić z ekipą, czy materiały kupujecie wy, czy materiały kupują oni, pokazują Wam rozliczenia, faktury, paragony i po prostu się rozliczacie i te pieniądze im zwracacie. To też jest ważne, żeby dogadać z ekipą, czy to ona biega po tych wszystkich marketach i kupuje jakieś kleje montażowe, silikony i tak dalej, czy wy to robicie. No bo to jest kolejny czas, który musicie na to poświęcić. A są takie ekipy remontowe, szczególnie starsi panowie, którzy tego nie wniosą, tego nie kupią, tego nie zrobią. Także dogadajcie konkretnie wszystko, żeby później nie było, że przyjdą jakieś drzwi, no ale ekipa remontowa tego nie wniesie. Wy musicie to wnieść. Także zadbajcie o to, żeby to wszystko było dogadane. No i ostatnia rzecz to jest taka, że jak już macie ten projekt swój funkcjonalny, wiecie, co chcecie mniej więcej mieć, w którym miejscu i tak dalej, to zweryfikujcie to z ekipą remontową, czy to jest po prostu do zrobienia. Teraz uwaga, niektóre ekipy mówią, że wszystko jest do zrobienia i wszystko da się zrobić i tak naprawdę są fachowo do tego przystosowane. Oprócz tego, że niektórych rzeczy jak się nie da zrobić, jak ktoś Wam mówi, że da się zrobić, no to, to też, też są tacy ludzie. Ale to jakby abstrahując od tego. Chodzi o to, że niektóre ekipy mówią, że tego się nie da, tego się nie da, tego się nie da, bo chcą zrobić wszystko jak najłatwiej dla siebie. Odpływu liniowego tu się nie da zrobić, tego tu się nie da zamontować. A niektóre ekipy starają się maksymalnie wczuć w klienta, w jego potrzeby i jeżeli coś jest trudnego, ale możliwego, to to po prostu zrobią. Więc zweryfikujcie swój projekt funkcjonalny z tym, co faktycznie jest możliwe i przedyskutujcie to z ekipą remontową. Jeśli korzystacie z jakichś wizualizacji, jeśli nawet nie od projektanta profesjonalnego, to można skorzystać ze wszystkich firm typu Leroy Merlin, Castorama, Obi. Oni mają Takie dosyć ładne prezentacje, wizualizacje łazienek, kuchni kosztują jakieś dwieście złotych, a jak weźmiecie u nich materiały na tę łazienkę czy kuchnię, to zejdą z ceny do, do złotówki czy do zera, więc właściwie macie gratis jakąś wizualizację, a to jest, myślę, ważne przy remoncie. Także tak w skrócie, przygotujcie się dobrze do rozmowy z fachowcami, ustalcie zakres prac, spotkajcie się z wieloma ekipami, ustalcie z nimi wszystkie szczegóły, wybierzcie najlepszą ofertę, nie płaćcie, nie płaćcie z góry, no i kontrolujcie to wszystko, co się dzieje w trakcie, w trakcie remontu. Tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi kolejnymi filmami. To jest ostatni odcinek w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Za chwilę Sylwester i Nowy Rok, także spiszcie sobie swoje cele i życzę Wam, żeby wszystkie się spełniły. Naszym celem jest oczywiście w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dodawać film każdego tygodnia, więc przygotujcie się na pięćdziesiąt dwa nowe odcinki. I subskrybujcie, tak jak mówiłem, żeby żadnego nie przegapić. Widzimy się w nowym roku za tydzień. Cześć!